Jak do tego doszło? Te pytania zadawali sobie fani Deadpoola od premiery X-Men Origins Wolverine dziesięć lat temu, kiedy film wyszedł. Dostaliśmy na końcu finałową walkę z Deadpoolem, pyskatym najemnikiem z zaszytą buzią. Przynajmniej regenerujący degenerat dalej pasuje, jednak ze złych powodów. A tak, no i jeszcze katany dłuższe od przedramion wysuwające się z dłoni. Nie zapomnijmy o tym. Żeby to wszystko jakoś rozwiązać, musimy się cofnąć do czasów trzeciej części Blade'a, gdzie pewien młody aktor o imieniu Ryan kradł każdą scenę, do której wchodził.
Evening, ladies.
Hannibal King był, można powiedzieć, pyskatym najemnikiem i mówi się, że właśnie te wystąpienie dało go na celownik studia do zagrania Wade'a Wilsona, ale wtedy stało się to.
What the fuck? What the fuck?
Scenariusz. Już zapominając o tych wszystkich zmianach wprowadzonych do Deadpoola, jak laserki z oczu i tak dalej, Ryan musiał pracować z scenariuszem w stylu Wade Wilson wchodzi i szybko mówi. I patrzy i cholera, i co on ma z tym zrobić? Więc większość, jeżeli nie wszystkie dialogi, jakie są w filmie wykonane przez Ryana, są jego improwizacją i <laughs> dlatego pana za to jak najbardziej brawa, że z tekstu Wade Wilson wchodzi i mówi bardzo szybko, zrobił te nawet jakieś w miarę zabawne sceny. Przyszedł czas na niesławne <clears throat> katany, ostrza wysuwające się z rąk <clears throat> Deadpoola. Widzicie, to nie jest tak, że ludzie, którzy to robili, nie mieli pojęcia, że one są za długie. Alec Gillis ze studia, które zajmowało się efektami specjalnymi do filmu, podsumował to mniej więcej tak, że gdy zaprezentowaliśmy ostrza, oczywiście rozważaliśmy ich długość, no bo jakby miał zginać swój łokieć. Odpowiedź studia? Ha, nie wygląda fajnie, zróbcie to dłuższe. No i wyszło co wyszło. Ale przejdźmy może do źródła tego całego problemu, czyli po co w ogóle ma mieć wysuwane ostrza? No bo ho, Wolverine? Nie, widzicie, tutaj rozumowanie było takie, że w końcu jest wyciągnięty ze środka operacji, no i skąd ma tam wziąć swoje symboliczne katany jakoś po drodze, więc a po prostu niech sobie je wysunie i po problemie nie będzie musiał iść do zbrojowni i tak dalej. Gotowy do walki. I teraz możecie się zastanowić, ale po co w ogóle taki jakiś dziwny design tego Deadpoola bez żadnego kostiumu i tak dalej? I bardzo dumnie twórcy filmu to skomentowali, mniej więcej parafrazuję, no Deadpool ma bardzo fajny kostium, kolorowy i w ogóle, ale że to jest geneza, origin To tutaj jeszcze może nie mieć całego kostiumu i to, to taki, wiecie, przed Deadpoolem, więc daliśmy mu czerwone spodnie po operacji. I teraz nie zrozumcie mnie źle, bo jak zawsze będę bronił i chwalił ludzi od efektów specjalnych, czy to fizycznych, czy cyfrowych, bo zrobili naprawdę świetną robotę i to nie ich wina, że ludzie wyżej mówili: zróbcie to bardziej cool, dłuższe ostrza, laserki z oczu, teleportacja, myk, myk, myk. I cytując kapitana Bombę, nie dokończę. <laughs> Dlatego właśnie teraz widzicie świetne animatroniczne popiersie <clears throat> Deadpoola użyte podczas sceny operacji, gdzie oczy się ruszają i to po prostu świetnie wygląda. Też to było wykorzystane na miniaturce, więc jak kliknąłeś ze względu na miniaturkę, to po prostu łapka w górę dla świetnej roboty ludzi od tych efektów specjalnych. I myślę, że jeszcze na podsumowanie dam się wypowiedzieć Ryanowi, jak mniej więcej wyglądała jego relacja, kiedy wspomniał, że fanom to się nie spodoba, ale studio zapewniło, nie, zobaczysz, będzie dobrze.
And then I remember telling one of the studio execs, I said, you guys are gonna, they're gonna, people are gonna go nuts over this. And he was like, I know, right? And I was like, no, not in a good way.
No, nuts. No, people went insane.
No, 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 the, the Deadpool character, you can't do this to the Deadpool character. And they just said, we're, we're gonna, it'll work, watch. And, and of course, the movie did was very successful. I mean, Hugh Jackman is just such a genius, and, you know, he pulls everyone in and he gets to be Wolverine. But the Deadpool part, they didn't like at all.
Yeah.
Oh, God. I remember getting a call from that same executive. He was like, can you fly back so we can reshoot some of this stuff? And I was like, I'm shooting another movie. I can't. I can't do anything. You know, so yeah.
And he had laser eyes.
Yeah, he had laser eyes, and um, that was just something they decided.
Yeah, was that from the comic books at all, or was that just something they threw in? I, that's what I thought.
You know, some guy was just like, you know what would be really cool? Besides this eight ball I just snorted? <laughs> let's, let's give him laser eyes. Laser eyes and huge blades that come out of nowhere. And he should fly. No, he shouldn't fly. Let's leave that, let's leave that out for realism. <laughs> Yeah. Okay.
Zatem czemu Ryan, wiedzący jak to źle się przyjmie i ogólnie jakie to jest zaoranie postaci Deadpoola, zgodził się go zagrać? Widzicie, miał postawione ultimatum, że albo go zagra, albo nie i ktoś inny wejdzie na jego miejsce. A problemem było to, że jednocześnie w tym czasie, kiedy ten film był nagrywany, Ryan negocjował ze studiem potencjalny film o Deadpoolu, no i powiedzieli, no masz tutaj taki film tam z Wolverine, takie cameo, tylko małe wystąpienie, i jednocześnie musiał jeszcze dalej walczyć o powstanie filmu Deadpool osobnego. No i pomyślał, że no w sumie jak, jak ma taki wybór, że albo wezmą jego, albo kogoś innego, no to już dobra, zagra, zrobi co może, no i wiemy, jak to się skończyło. Też nie zrozumcie mnie źle, ja dziesięć lat temu, nie wiedzący zbyt wiele o komiksach, bardzo lubiłem ten film i to dla samego Wolverina, byłem już wtedy dużym fanem Wolverina, sam wstęp z tym małym Wolverinkiem i jego małymi pazurami i montażem podczas różnych wojen i tak dalej, bardzo, bardzo mi się to podobało i ogólnie film jakoś się nawet fajnie trzyma, poza właśnie tym Deadpoolem. No ale jeśli jest coś dobrego, co wyszło z tego filmu, to gra.
Jest to chyba jeden, jedyny przypadek, gdzie gra była lepsza od filmu, a nie na odwrót. I tutaj zrobię autoreklamę do mojego filmiku omawiającego grę X-Men Origins Wolverine, która jest naprawdę świetna. To by było na tyle. Wybaczcie, że nie dałem więcej jakichś materiałów za kulis, ale jedyne jakie znalazłem były po niemiecku. Niestety nie znam, więc nie chciałem wam tłumaczyć na ślepo. I myślę, że na szczęście poza tymi wszystkimi trudnościami ta historia Deadpoola w filmach ma szczęśliwe zakończenie, no bo nagle kilka lat później nie wiadomo kto wypuścił test footage z potencjalnego filmu o Deadpoolu. Bardzo, bardzo dobrze się to przyjęło wśród fanów i nagle sobie potem powstał film Deadpool z Ryanem w roli głównej, bez żadnych ograniczeń wiekowych i tak dalej. I mimo kilkukrotnie mniejszego budżetu zarobił wielo, wielokrotnie więcej niż ten film Wolverina. Dlatego skończyło się dobrze i oby jeszcze dalej było dobrze. Dziękuję, Ryan, za te cholerne męczenie, męczenie Foxa, aż w końcu się zgodzili i tą wytrwałość mimo zaszycia buzi. <laughs> Dzięki za uwagę. Jest to fajna historia, fajnie widać, jak taki wpływ takiego właśnie aktora jak Ryan, który naciska na studio i po prostu robi swoje, może właśnie zrobić fajną robotę i niby te geniusze ze studio wiedzą najlepiej, jak zarabiać sobie pieniądze, ale czasami po prostu warto posłuchać fanów i fani doradzą, co chcą najlepiej. Dzięki za uwagę, jeśli się spodobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę, jeśli nie, łapki w dół, no bo po coś też są. Zajrzyjcie na mój filmik o grze o Wolverinie. Dzięki za uwagę, cześć!